Hejka wszystkim! Powiedz cześć, ziomki! Ziomy od poziomy. My przyszłyśmy dzisiaj standardowo zacząć nagrywać vloga. Nie wiem, co będę robić, nie wiem, co dzień i wszystkie te dni następne przyniosą, ale przyszłam być z wami jak zawsze. No i zapraszamy was do oglądania. Słuchajcie, nie wiem, pewnie zwróciliście już uwagę, że moja twarz wygląda fatalnie, że mam pełno krost. Nie wiem, co się z moją twarzą dzieje, ale odkąd tu przyjechałam, bardzo mi chyba woda nie służy, bo po każdej kąpieli jeszcze więcej mam chyba tych krost, albo mi po prostu tak się wydaje, może po prostu jak oczyszczam cerę, to bardziej one się rzucają w oczy, nie wiem, nie mam pojęcia. Ale niedługo chyba się pomaluję, zobaczę, co z tego wyjdzie, bo jeszcze mam parę rzeczy do zrobienia. Przed chwilą wysprzątałam pół pokoju, <laughs> zostało drugie pół, ale to może zostawię dla Krzyśka, zobaczymy. Jeszcze muszę iść poskładać pranie, no i zaraz idziemy coś z Lilunią zjeść. I ten moment, kiedy chcesz się pomalować, ale niestety nic w życiu ci nie jest dane, ponieważ twoje dziecko ani nie śpi, ani nie jest grzeczne, ani nie potrafi się pobawić, tylko siedzi, chwyciła mnie za fraki i matka, nie maluj się! No jeszcze dyskusję tu prowadzi, no zobaczcie, jaka jest taka. Help me! <laughs> A więc kochani, wyszłam sobie na spacer z Lili, bo dziś jest piękna w końcu pogoda, wcześniej ciągle deszczowo i ciągle jakoś tak, że nie można było z nią wyjść, tym bardziej, że Lili jeszcze nie była podleczona, ale już jest okej. Mam nadzieję, że się już nie rozchoruje. A idziemy chyba na plażę? Nie wiem, tak idziemy w sumie przed siebie, w ogóle w złą uliczkę skręciłam i trochę poszłam inaczej, ale mam nadzieję, że dotrzemy do plaży.
I love it when you call me señorita. I wish I could pretend I didn't need ya, but every touch is ooh la la la. It's true la la la. Ooh, I should be running. Ooh, you keep me coming for ya. Met in Miami, the air was hot from summer rain, sweat dripping off me. Before I even knew her name, la la la. It felt like ooh la la la, yeah, no. Sapphire and moonlight, we danced for hours in the sand, tequila sunrise. Her body fit right in my hands, la la la. It felt like ooh la la la, yeah. I love it when you call me señorita. I wish I could pretend I didn't need ya, but every touch is ooh la la la. It's true la la la. Ooh, I should be running. Ooh, you keep me coming when you call me.
Co robisz, Lileczko? Mhm.
Tak lepiej smakuje z butelki, z której nie leci. Okej. No i poszłyśmy sobie z Lili na kocyku poleżeć w świeżym powietrzu. Jest super pogoda, jest pełno ludzi. Bardzo mi się tu podoba to, że dużo młodzieży jest na kocykach właśnie i że spędzają w taki sposób czas ze sobą. Co ty robisz ciągle? Nie kłam, że chcesz pić. Najlepsza zatyczka ever. Dojrzałaś pasek. Ty cwaniaro. Po co usiąść na kocu z zabawką, skoro można usiąść na trawie z butem? Co nie, Lila? Coś się dźwignąć z tym butem nie możesz. Dzień dobry! Czy tu Radio Stupencja? Chciałabym przeprowadzić z panią wywiad. Czy pani już wstała? Tak? Stopa. Piona, ziomek. Ziomek od poziomek. <laughs> No my z Lileczką to dzisiaj miałyśmy cudowny maraton. Jak się budzi przeważnie z 2 razy w nocy na cyca, tak dzisiaj się z 10-15 budziła. Nie wiem, już po 10 przestałam <laughs> liczyć. Nie no, ale naprawdę dzisiaj była koszmarna noc. A ja idę zjeść coś, nakarmić Lili, wykąpiemy się i trzeba się ogarnąć, bo dzisiaj jedziemy na zakupy. Dziś Krzysiek pierwszy raz odkąd tu jestem skończy wcześniej niż 18, także nie może być. No i jedziemy, bo w Simanie, nie wiem czy dobrze mówię, ale chyba tak. Widziałam, że są promocje, a Siman to takie coś jak u nas Pepco, czyli wszystko tanio, więc wiecie, ja jak słyszę, że są przeceny i jakieś taniości, to jestem pierwszą osobą, żeby tam pójść. No i jedziemy jeszcze tak zobaczyć, jakie sklepy są u nas w sumie, bo tak nigdy tutaj nie chodziliśmy. Dzień dobry.
Okej, ja jestem już pomalowana. I w sumie zostało nam tylko się ubrać i zrobić obiad. Niedługo Krzysiek będzie. I tak siedzimy i zamulamy. Szczerze to nic mi się dziś nie chce i nie chce mi się jechać na zakupy. Ale trzeba. Trzeba coś tam szperać, korzystać z promocji. No. I teraz słyszę tylko moje dziecko jak broi. Boże święty, ile ona ma mocy, to ja nie jestem w stanie wam opisać. Naprawdę chciałabym mieć tyle mocy, żeby żyć na co dzień, a ona ma jej multum. Co tam robisz, Lileczko? <laughs> Udajesz, że jesteś grzeczna. Moi drodzy, robiłam ostatnio porządek, ale co z tego, skoro moje dziecko tutaj buszuje i wszystko wywraca do góry nogami. Tak, ty, mówię do ciebie. Powiedz wszystkim, kto tu dziś marudzi. No.
I wish I could pretend I didn't need ya, but every touch is ooh la la la. It's true la la la. Oh, I should be running. Oh, you keep me coming for ya. Locked in the hotel. There's just some things that never change. You say we're just friends, but
Witamy w programie SK u Krzysia. Nikt nie wie, o co chodzi, ale ja wiem, dlatego się śmieję. Co powiesz, Eska?
Nic, spadaj.
Esy Floresy? Lilunia, a ty co powiesz? Aha, czkawa. No powiedz, skąd idziemy, Eska.
Nie będę z tobą rozmawiał.
Byliśmy na zakupach, tak jak mówiłam. Wracamy z Eską i z Lili. I idziemy dalej, zaraz to zakupy tylko idziemy rozpakować, bo mamy rzeczy do lodówki. No idź.
Weź, bo mi spadł to jest. Dobra. Udało się.
Co jesz? O, ale sałatkę Monia zrobiła. Dobra, już się chwaliłam nią wcześniej. I tutaj czereśnie kupiliśmy. Dziś zdrowy tryb życia, tak? Nie, bo wcześniej było smażone żarcie. <laughs>
Monika, podobno jak się te bańki puszcza, to jest parking dla niepełnosprawnych pod chatą za darmo.
Albo gdzieś cały czas muszę wagi.
Dobra, weź, bo to badziewie jest.
No i witam Was w kolejnym dniu. Wczoraj już się tak nie odzywałam, bo zrobiłam sałatkę na wieczór, co widzieliście, i po prostu później zbytnio nie chciało mi się już nic gadać, bo byłam tutaj z Krzyśkiem <clears throat> w pokoju i sobie już gadaliśmy, leżeliśmy i czekałam, aż mała kiedyś uśnie. I w zasadzie to, co kupiłam, bo pewnie Was to <laughs> nurtuje, bo często się zastanawiacie i jak czegoś nie pokażę dokładnie, to też się o to zaraz pytacie, więc co ja małej kupiłam? Kupiłam taki ręcznik z kapturkiem, który się tak wkłada, tutaj zakłada, tak jak trochę jakiś ponczu <laughs> czy coś, z Króla Lwa, z Simbą i chyba z Simbą, nie wiem, czy to dobrze mówię. Z tym młodym lwem chyba, dobrze, Boże, nie wiem, wiecie? Skleroza. Kupiłam jej takie coś do robienia baniek. I kupiłam jej body takie zwykłe różowe ze słonikiem. Nic takiego specjalnego. Co sobie kupiłam? Kupiłam sobie korektor wodoodporny z Essence i który nawet zakrywa tatuaże, więc jestem ciekawa, czy naprawdę tak mocno pokrywa. Powiem Wam, że bardzo drogie tu są kosmetyki, bardzo, ale akurat z marki Essence i Makeup Revolution akurat było spoko, ale nie kupowałam nic więcej, bo nie czułam takiej potrzeby. Kupiłam małej słoiczki. I w sumie to tak pierdoły jakieś do domu, jedzenie głównie i no chyba to. A, kupiliśmy zestaw sztućców swoich, patelnię, dwa talerze, miski, takich tutaj, żebyśmy mieli swoje, i kupiliśmy suszarkę na naczynia swoją, żeby po prostu to tak oddzielić. No, jak mieliśmy z innymi, to nie przeszkadzało to oczywiście, ale zawsze fajnie mieć swoje, <clears throat> bo przywieźliśmy takie wszystkie swoje rzeczy, jakiś garnek, nie wiem, widelec i to tylko to, ale kupiliśmy tutaj, na pewno się przydadzą na przyszłość. No i tak w sumie tyle z zakupów, tak patrzę sobie, nic nie kupiłam. <laughs> Trochę ubolewam, ale nie było nic, szczerze powiedziawszy. Nie wyspałam się dzisiaj. Słuchajcie, spałam do 9:30, ale mała usnęła, nie wiem, koło pierwszej, 24. Także się wymordowałam i potem nie mogłam zasnąć. Nie wiem, czy też tak macie. Ja mam bardzo tak często, że jestem tak zmęczona, że po prostu nie mogę zasnąć. No, ale dzisiaj zobaczymy. Dzisiaj chyba w domku cały dzień. I weekend będzie też bardzo taki rodzinny, ponieważ chcemy go spędzić razem. Nie wiem, czy będę go nagrywać, czy nie, ale na pewno będziemy starać się jak najwięcej czasu spędzać ze sobą, bo ostatnio tak średnio ten czas spędzamy razem, bo Krzysiek bardzo długo pracuje i no niestety.
Kochani, póki na świeżo to zrobiłam i pamiętam, dzisiaj założyłam grupę o nazwie Pandzioszki, grupę, nie stronę. Z tego względu, że moja strona coś zamuliła i nie mogę dodawać postów, tak jakbym w ogóle nie była jej moderatorem. Nie wiem dlaczego, nie wiem, co się stało, nieważne, ale skłoniło mnie to do założenia grupy, która będzie trochę bardziej prywatna, mi się wydaje. I będzie mi wygodniej chyba ją prowadzić, więc <clears throat> grupa nazywa się Pandzioszki. Link będziecie mieli niżej w opisie albo przypnę w komentarzu, zobaczę. Także Was tam serdecznie zapraszam, żebyście mogli śledzić wszystko tam <laughs> ze mną związane. A kuku! Właśnie się wykąpałyśmy i pokaż, jak wygląda. O, tu jest skóra lwa, ale nie mogę Wam odsłonić. Taki kapturek z niej. Edit. <laughs> Udało się poprawić. I tak śliczna moja dupeczka. A co to za piękności tutaj? Podoba Ci się Twój nowy ręczniczek? Widzę, że patrzy, obserwuje, co to jest. I kosztował nas ile, Lilunia? 5 euro? Tak, czyli grosze. Wiecie co, nie wiem, czy u nas w Polsce takie coś jest, bo ja nie przypadam za słodkim, ale Krzysiek takie coś jadł z kolegą. Chciałabyś? Ale zaczekaj. Jadł takie coś z kolegą. <laughs> Co to za atak paniki? I posmakowaliśmy. Są to takie pączuszki z jakby zbitą śmietaną albo z takim nadzieniem. O. I to jest na zimno w ogóle. Super, naprawdę pyszne. <laughs>
Don't know the way you taste, la la la. 'Cause you know it's been a long time coming, don't you let me fall. No. Ooh, when your lips undress me, hooked on your tongue. Ooh, love your kisses deadly, don't stop. I love it when you call me señorita. I wish I could pretend I didn't need ya, but every touch is ooh la la la. It's true la la la. Ooh, I should be running. Ooh, you keep me coming when you call me señorita. I wish I could pretend I didn't need ya, but every touch is ooh la la la. It's true la la la. Ooh, I should be running.
You keep me coming for ya. All along I've been coming for ya. And I hope it meant something to ya. Call my name, I'll be coming for ya. Coming for ya.
Brawo, Lilunia!
Brawo, ojej.
Brawo! Ślicznie!
Przeczekać.
Brawo!
Łukasz, ty, weź gałąź ułam.
You were looking at me like you wanted to stay. When I saw you yesterday, I'm not wasting no time and not playing no games. I see you. Who knows the secret tomorrow will hold? We don't really need to know. 'Cause you're here with me now, I don't want you to go. You're here with me now, I don't want you to go. Maybe we're perfect strangers. Maybe it's not forever. Maybe the luck will change us. Maybe we'll stay together. Maybe we'll walk away. Maybe we'll realize we're only human. Maybe we don't need no reason. Maybe we're perfect strangers. Maybe it's not forever. Maybe the luck will change us. Maybe we'll stay together. Maybe we'll walk away. Maybe we'll realize we're only human. Maybe we don't need no reason why. Come on, come on, come over. Maybe we don't need no reason why. Come on, come on, come over. No one but you got me feeling this way. There's so much we can't explain. Maybe we're helping each other escape. I'm with you. Who knows the secret tomorrow will hold? We don't really.
Pożeraczu! Ała, moje włosy, Lili, pożeraczu.
Chyba trzeba było wstać, co nie?
Żółwik? Z głowy? <laughs> Gruba.
Lilunia śpi z wygiętą ręką. Nie wiem, pewnie niedługo się obudzi już. Krzysiek poszedł na dół robić obiad, bo no ja nie mogę, jak ona tu śpi, bo musi ktoś z nią być. Więc wykorzystałam go, niech idzie i robi ten obiad. I dzisiaj w sumie <clears throat> jakichś szczególnych planów nie mamy, pomimo że jest piątek. Jutro sobota, więc mam jedną rzecz w planach, ale aczkolwiek nie wiem, jak to wyjdzie, co to będzie i tak dalej. Ale jestem jak zawsze dobrej myśli. I myślę, że jutro jeszcze coś może nagram i w sumie to by było na tyle.
A dzisiaj u nas jest taka pogoda. Leje jak nie powiem co. Więc kochani, dzisiaj z moich planów nici, ponieważ leje i nie zapowiada się, żeby miało przestać w najbliższym czasie. A dzisiaj sobota, więc wszystko jest troszkę w innych godzinach pootwierane. Nie każdy sklep i wszystko to, co chciałam zwiedzić, zobaczyć, nie no, żartuję, no chciałam odwiedzić, jest czynny do późna, jest prawie godzina 13, także dziś nie ma szans już raczej na to, żeby wyjść, tym bardziej nie chcę przeziębić Lili, bo właśnie śpi, a ja idę oglądać dalej serial. Uwierzcie, oglądam serial, trzeci sezon, bo wcześniej obejrzałam dwa, jak byłam w ciąży. Dom z papieru. Kocham, kocham, kocham. Więc co? Jeżeli nie wiecie, co obejrzeć, to Was zapraszam do tego serialu. Na Netflixie ja oglądam. I ja już się pomału z Wami żegnam. Łapka w górę, subskrypcja i widzimy się w kolejnym filmiku. Pa, pa!